Dzień czterdziesty ósmy. Ivy właśnie pojechała do pracy, a nasz blondyn przebywał cały czas w namiocie i odsypiał te smutki związane z odrzuceniem przez Ivy. Jihunek jest na trzecim poziomie kariery kulinarnej, ale niestety zero logiki. O, i widzę, że ma paru przyjaciół. Kogo tutaj mamy? No oczywiście Ivy, Lindsay i Ryan. I jeszcze... Aha, no to rzeczywiście parę przyjaciół. A pewnie resztę ma Ivy. No oczywiście, Shelby, proszę bardzo, Frank, Leo. Kto to jest? Prezydent! Prezydent przyszedł do nas! Nie wierzę! Po takim czasie! Po takim czasie przyszedł! Boże, Jihun, wyskakuj! Wyskakuj z tego namiotu! Prezydencie! Czekaj! Marzenia się ziściły. Prezydent zawitał. Kto pamięta prezydenta? Odcinek Spotkanie z prezydentem, jak coś. Jest, idzie. Zobaczcie, jak oni do siebie pasują. Przecież oni wyglądają jak jacyś znajomi z pracy. Ten taki garnitur tutaj ubrał, ten też, ale na luźno puszczony krawat. O, a tu jaka kobieta, Christy! Christy? Co ona tu robi? Przecież to była dziewczyna Orlando, który teraz studiuje z Oliwą. No jakoś tak, no kurde bele. Wszyscy się zebrali, ale najważniejsze, że jest nasz prezydent. Gadaj do niego. Ale mamy szczęście. Sprawdź, czy ci się podoba. <laughs> No nie, nie podoba się, ale ja wiem, komu się będzie bardzo podobał prezydent. Oczywiście naszej Ivy. Dobra, opowiedz mu jakiś dowcip, pogadaj. Po prostu zajmij go czymś, żeby jeszcze tutaj poczekał. Nasza Ivy wróci dopiero o piętnastej, a jeszcze cztery godziny do tego. Może jakieś, nie wiem, skorzysta i przygotuje jakieś jedzenie, żeby, żeby go zająć, bo na pewno jest głodny. Przygotuj specjalne danie dla prezydenta. Hot dogi. W ogóle to jest jakaś ziemia? A dziwnie to wygląda. Ta tekstura jakby taka ziemna. Co za magiczny czas.
Nie ma w życiu żadnych przypadków. Ale miło, że wyszedłeś po mnie.
O ja, o ja, o ja, co tutaj jest? Czwarty poziom kariery? Podróżniczej? No w sumie to będzie lepsze niż to, co ma teraz, bo teraz jest na trzecim poziomie kulinarnym. Ale nie jestem przekonana. No ale skoro prezydent nam to proponuje, no to jak mamy odmówić prezydentowi? No to tak, dobra, weźmy nową karierę. Samochód podjedzie o ósmej.
Ile kondycji trzeba? Ale będzie się musiał tam nagimnastykować. I to dosłownie. Kasa, kasa, wszędzie kasa. Już biznesy chcą robić. Niby kariera podróżnicza, ale wiecie, o co tu chodzi w ogóle? Będzie badał jakieś głębiny? Mam nadzieję, że odnotuje duże wzrosty. Może rozmawiają o jakichś inwestycjach? Prezydent na pewno ma jakieś środki, które chętnie przeznaczyłby na jakieś cele. Uch, aż deszcz zaczął padać. Może powinniśmy zorganizować jakąś wystawę? Zobaczcie, jakie to są dzieła sztuki. Deszczowy nastrój się zrobił. Nawet prezydent przeżywa. Pada mu na głowę, nie jest przyzwyczajony. O, idzie. Mam nadzieję, że nie do domu. Będziemy go śledzić. I co? Czyżby do pianina? Czyżby? Czy postawi słoik? Oczywiście, będzie zbierał pieniądze, jakby miał mało. Hot dogi dla prezydenta, postaraj się, błagam. Nie spal ich. Chociaż i tak deszcz pada, to chyba by zgasił ten ogień w razie czego. Wow! Jest punkt gotowania. I to trzeci, to nawet coś potrafi. Chcę kociątko, jak słodko. I ciuchy nowe? Kurde, nie za dobrze ci, kolego? Dobra, dawaj tu tego prezydenta. Burza jest, o nie, o nie. Kiedy jest burza, to może być źle. O jest, boję się, słyszę w tle te grzmoty. Zaprosimy prezydenta na posiłek przy śmierdzącym talerzu. Oczywiście potem to posprzątamy. Chociaż szkoda, że deszcz nie umyje talerza. Byłoby szybciej. Jest niebezpiecznie. Na szczęście nasz blondynek Jihun jest w dobrym nastroju, więc nawet jakby go trzasnęło, to nic mu się nie stanie. Chyba. O, słońce wyszło, ale deszcz nadal pada. O, za chwilę przyjdzie Ivy. Będzie drama! Jak Ivy zobaczy prezydenta, po prostu mężczyznę z jej snów, to od razu porzuci myśli o Jihunie. Zresztą nawet odmówiła mu zaręczyn. siedemset pięćdziesiąt sześć zarobiła. Ale to nie jest ważne. Najważniejsze jest to, kto dzisiaj przybył. O, czekajcie, czekajcie, jeszcze ktoś jest! Komei! Komei, który sprowadził kobietę z nieba. Wołaj go tutaj, zaproś. Komei! Przecież ty jesteś ikoną tej serii. W sumie to nie jesteś, pewnie nikt o tobie nie pamięta, ale ja pamiętam. Pogadaj z nim, jakieś żarty opowiedz i tak dalej, byle żeby tam pogadać, no co jest? O. A później przejdziemy do Ivy, bo to ona jest tutaj najważniejsza. Już usiadła na kanapie, już zrobiła miejsce dla prezydenta. Juan, czy ty mógłbyś usiąść? Zaproś, żeby dołączył. Niech nie bada, co spada z nieba. Niech myśli tylko o Ivy. Ivy zapuściła włosy. Juan jest pod wrażeniem, wygląda tak młodo i świeżo. O, już o pożarze! Rozniosły się wieści o pożarze z akademika i o pierwszych pocałunkach. Ojej, oni tak pięknie wyglądają. Ivy. Może to właśnie na niego Ivy czekała całe życie. No, relacja bardzo szybko rośnie na tej kanapie.
Ivy już rozważa założenie jakiejś sukienki. Juanowi się to podoba, pamiętam, on lubił tematy modowe. I makijaż? Ciekawe, ile jest piorunów. A weź sprawdź. Ale tylko jeden! O nie, to mi zniszczyło wszystkie plany. Myślałam, że co najmniej dwa albo nawet trzy. Co? See you later? I tyle? Zjadł hot doga i poszedł. Ale to jest niesprawiedliwe. No nie, i koniec. Koniec tej całej akcji. No to jednak spotkanie z prezydentem skończyło się klęską. Ale jest Komei. Może z nim coś tam, coś. Komei już wystawił słoik, wszyscy zbierają pieniądze. O, cytryny. Ale pewnie słabej jakości. O nie, on kompletnie nie jest w jej typie. Zero po prostu. Przekreślony piorun. Jihun, co z tobą? Powinieneś zaproponować przeprowadzkę. Macie już dwadzieścia cztery tysiące. Stać by was było. O nie, już jutro będzie miała Ivy urodziny. Co to za kolejność słów w zdaniu? <laughs> Ale to już jutro, będzie starą babą. No kurczę, ona tak młodo wygląda, jeszcze tyle lat przed nią. Przecież dopiero, dopiero się zaznajomiła z Jihunem, a to już? To już koniec? Czy Jihun zostanie wdowcem na stare lata? Jihun znowu napuścił wody do wanny. On nie może cały czas przeboleć tego, w jaki sposób Ivy go potraktowała. Zamoczył tylko nogę w wannie i zaraz wylazł. Wcale nie chciał się kąpać, już nie wie, co ma robić ze sobą. Dobra, to ja ci podpowiem. Skacz na skakance. Ona też potrzebuje trochę kondycji. Naprzeciwko obrazu z Masławem skacze na skakance. Te historie się zaczynają przenikać. Zaraz będzie przegrzany. O, już jest! I nawet pies przyszedł. Ale Jihun nie chce psa. On chce kotka. Jakby mieszkali w domku, to okej, ale tutaj to już... Już nie chcę zwierząt. Zresztą nawet nie można byłoby adoptować tak normalnie przez telefon, także... Kurczę, no i był prezydent i nie ma, no. A już myślałam, że coś będzie z tego. A tu jeden piorunek i jeszcze do widzenia powiedział. Ten tam wygrywa melodię, jak się wczuwa, jak się wczuwa, jakby nie wiadomo co. I ten pies tam w tle i oni skaczą. Szkoda, że tak z tą kondycją tutaj słabo idzie, by musiała być jakaś maszyna do ćwiczeń. To by na pewno szybciej poszło niż na tej skakance. A z drugiej strony trochę mi szkoda kasy na te maszyny. No nie wiem, może jedną? O, proszę bardzo, świetne miejsce. Idealne wręcz. Jihun, ty tam dajesz. O, już jest gotowy. Przebrał się w strój i teraz lecimy. Trzy punkty trzeba nadrobić. Aż Komei zgłodniał. Może Ivy poczuła wyrzuty sumienia? Spotkała się z prezydentem, który w rzeczywistości okazał się znacznie mniej przystojny i atrakcyjny niż w jej snach i postanowiła spojrzeć na niego przychylniej. Znaczy nie na prezydenta, tylko na Jihuna oczywiście. Jihun od razu wyskoczył z maszyny do ćwiczeń, a ta już go wymierzyła. Jak tam? Po ćwiczeniach? Lepiej, lepiej? O, to jest autonomiczna interakcja. Nic nie zrobiłam, nic nie kliknęłam. Ivy, przytul go.
No. Jihun byłby dobrym mężem. Macie te same cele życiowe, te same aspiracje. A właśnie, jaki charakter miał Jihun? No, był aktywny i bardzo schludny, przecież to jest złoty chłopak. Ivy, ty go w ogóle nie doceniasz. To nic, że jest młodszy. Jesteście dorośli. Ivy cały czas czuje się zmartwiona.
Podoba mi się, ale to chyba nie jest miłość. Nie wiem, co o tym myśleć.
Jihun poszedł do innego namiotu. Nie do tego samego co Ivy. Widać, że cały czas coś jest na rzeczy. Nieudane zaręczyny bardzo ich podzieliły. A Ivy już sama nie wiedziała, co dalej. Może sytuacja zmieni się w dniu jej urodzin? Ło, Ivy wstała, nawet nie zauważyłam. Piąta rano, już pobudka, już talerze zmywać. No dobra, to skoro już się tak obudziła, to może by dała radę od razu z tymi ćwiczeniami, bo jeszcze tam trochę jej zostało, ale już niewiele. Czy ona zostawiła te talerze? Tak, oczywiście. O, właśnie, zdobyła punkt. Zasiej pomidory. Dawno nie było. I tutaj może jeszcze użyźnij kompostem. I podlej jak trzeba. Może jeszcze przygotujesz śniadanie, chociaż nie wiem, czy się opłaca, bo za chwilę podjedzie samochód. No dobra, może jeszcze zdążycie zjeść? Co to, co to? No właśnie, za godzinę już samochody podjeżdżają. Myśli o Ivy. Szkoda, że ona o nim nie myśli. Hot dogi podane. Żadnych problemów, żadnych pożarów. Wszystko idealnie.
Kochanie, śniadanie.
W jego głowie ciągle tylko Ivy. <gasps> Omawia śmierć Masława! Może to to ją tak męczy?
Słuchaj, nie powinnaś już o tym myśleć.
Łatwo ci mówić, wciąż czytam jego pamiętniki.
Wow! Piękny strój, Jihunie. Dobrze się zmieścił do samochodu z taką głową. Ivy też oczywiście powinna jechać i to tym samym samochodem, zdaje się. Wydaje mi się, że póki Ivy mieszka tutaj w oazie, to o, jak przyspieszyła, jednak ćwiczenia dały efekty. Dopóki mieszka w tej oazie, to będzie się zastanawiała i będzie miała zbyt dużo sentymentów. Nadszedł czas na przyjazd Margaryny do oazy. Tylko że czy na pewno powinna tu zamieszkać? Sugerując się jednym z komentarzy, stwierdziłam, że dobrym pomysłem byłoby dołączyć ją do Shelby. A co tam? No ciekawe, jak te losy się potoczą. Dwie romansujące kobiety i grupa psów. To brzmi trochę dziwnie i bez sensu. Ale może coś z tego będzie. <laughs> Jakie małe w ogóle są na tej miniaturce. Takie tycie się wydają, ale nie wiem. W ogóle jaki cel życiowy ma Margaryna? Ja nawet chyba nie sprawdzałam tego. O, uwaga, Shelby zajęta myciem psów. A Margaryna?
Już stoi, ale ma ciuchy. Jak ona wygląda? Boże, jakby normalnie z szafy babci to wyjęła. No nie, nie, no tak nie może wyglądać Margaryna, no błagam. I teraz uwaga, ta chwila. Sprawdzamy cel życiowy. O nie, naprawdę? Ma taki sam cel życiowy jak Shelby. Może rzeczywiście powinny być współlokatorkami. Mega to pasuje. I w ogóle nie, tyle pieniędzy nie. Nie, ja się nie zgadzam na taką kwotę. To tak nie może być. Z tego co widzę, Margaryna na studiach zarobiła cztery tysiące czterysta trzydzieści trzy simoleony, a odejmując te dwadzieścia tysięcy, Shelby miała tylko dziewięćset szesnaście i wychodzi nam tyle, ile nam wychodzi. Idziesz na zakupy, moja droga. Wiem, że dopiero przyjechałaś, ale no... Już o dziecku myśli! O nie, znowu się zaczęło, jej myślenie o dzieciach i o założeniu rodziny. Ale niestety najpierw musi zarobić pieniądze, najpierw musi mieszkać w namiocie. Wrócić do tych fatalnych warunków. A i tak niech się cieszy, że chociaż łazienka pod dachem. Jesteśmy już na parceli publicznej i wybieramy ubrania, bo nie może tak wyglądać. Zdecydowanie nie. Powinna mieć coś takiego bardziej młodzieżowego, a nie jakieś takie garsonki starodawne. Chyba muszę pobrać jakieś spodnie z wysokim stanem, bo tutaj jest problem, żeby zakryć ten brzuch nieszczęsny. Dobra, spróbujmy jakichś pełnych strojów w takim razie. Nawet by do niej pasowało, tak mi się wydaje. Dobra, weźmy to. I może coś jeszcze. Nie wiem, czy niezbyt oficjalnie, no ale... Dobra, weźmy. I może jeszcze jakąś sukienkę żałobną. Tak na zaś. Jesteśmy na miejscu. Kałuże moczu nas przywitały. I chwasty randomowo wyrastające z piachu. Okej, trzeba napełnić miseczki. I oczywiście zmienić strój. Słyszałam jakiś głos, jakiś głos męski, ale nie. Nie znamy gościa. Chociaż Shelby pasuje do niego piżamą, to już jest jakiś punkt zaczepienia. Możemy go powitać. Standardowa gadka, żarciki i tak dalej od startu. O, nic mu się nie podoba. Zaraz go kopniemy w... I tak się skończy. Ło, jaka sukienka, ale czad. Fajnie wygląda, ale nie no, na co dzień to miało być ten strój. Chociaż nie wiem, czy teraz do niej pasuje. Wygląda jak jakiś znawca mody w tej sukience, a tutaj to już tak bardziej fiu-fiu. Dobra, na co dzień niech będzie w tym. Jest! Wow, od razu lepiej! A w ogóle Margaryna powinna podjąć pracę i te oferty powinny być na wysokim poziomie. Co ona tam miała w show biznesie pracować, czy gdzieś? Znajdź pracę. Ciekawe, jakie będą oferty.
O, Shelby się upociła, normalnie dwie kałuże starła, także to już duży wysiłek jak dla nią. Dobra, niech tutaj ogarnie się, a później zadzwoni do kogoś, bo widzę, że tutaj już ma zaznaczone pragnienie, a cały czas do tego nie doszło. Może niech do tej rudej zadzwoni, a zaprosimy Szymona? I co? Co cameo? A, higiena na maksa to może być. Margaryna, sprawdź oferty pracy. Na pewno jest coś ciekawego dla takiej kobiety jak ty. <laughs> Shelby tam w tle psuje kadr, się tam pruje, że nie może przejść. Biznes na pierwszym poziomie? To chyba żart jakiś. Nie po to kończyłaś studia. Co? Na pierwszym poziomie? Na pierwszym poziomie? Co to ma być? O ten jak się... Chwila, moment, bo ona mu się podoba. Ale mieliśmy zadzwonić do tej rudej najpierw. A ciekawe, co w ogóle Margaryna o nim sądzi, o tym Simsie całym. Co z tym Simsem? O, też się podoba. O, szlak by to jasny. Ile tych piorunów tam? No dobra, z nim jest tylko jeden piorunek, to może tylko skorzystamy, zajmiemy się czymś innym. A zobaczymy, jak jest z naszą Shelby. Ile jest tam piorunów z nim? O, minus siedem już na starcie. I taki sobie. Eh.
No ja tam z tobą, nie będziesz mi tu o teatrze gadał. Sam jesteś sztuczny, kurde. Aktorzyno marny.
Zaprosimy Szymona. Sprawdzimy przy okazji, co na to Margaryna. W ogóle ciekawa jestem, czy jest chemia jakaś między Shelby a Margaryną. Aha, taka sobie jest. A sprawdzimy z ciekawości, co na to Shelby. Czy też tak sobie, czy jednak coś jest? Czemu oczaruj? Nie! Kliknęłam oczaruj, nie miało być oczaruj. O gosh. Miało być tylko sprawdź, czy się podoba. Podoba się. Ale Margaryna nie jest za tym, nie podoba jej się to. O masakra, do czego by tu doszło przez przypadek, flirty jakieś. Samochód podjechał. Po kogo niby? Co, po Shelby? Ale ona, ona nie jest w dobrym stanie. Boże, Margaryna, jeszcze Szymon przyszedł, musisz się nim zająć w tym czasie, no bo... Ach, kurczę bele, no wszystko się tutaj... I co, znowu cameo śmierdzi? Nie. Nie nadążam za tą akcją. No i jak tam? Jeden piorunek jest z Szymonem. A Shelby nie ma żadnego piorunka z Szymonem. O, Komei! Siema, znowu ty! A sprawdźmy, może z Komei coś tam coś będzie z tego. On mówi, że nie, ale ja w to wierzę. Taki sobie. Nic szczególnego. Ciekawa jestem w ogóle, co na to wszystko Szymon. Czy bardziej podoba mu się Shelby, czy Margaryna? Sama już nie wiem. Znowu o tych pieniądzach, o tych sejfach. Może Margaryna już zastanawia się, gdzie schowa ten majątek, jak jej siostra wykopie skarb. Naczytał się tego w książkach.
<gasps> Zobaczcie! Nie wierzę! Pojechał specjalnie z uniwersytetu i pojawił się pod domem. Skąd on w ogóle wiedział, że Margaryna mieszka akurat tutaj? Przecież to jest niemożliwe. On, on wszystko stalkuje, on wszystko wie. Przecież to jest niemożliwe. Może on wczepił jej jakiś chip i teraz ją śledzi. Caleb, co ty tu robisz? W ogóle zorientowałam się, że powinna mówić Caleb, a nie Caleb, ale chyba już jest na to za późno. Już chyba każdy przywykł do tego imienia i on jest wiosną, a pojawił się jesienią. Jak to jest możliwe? Przecież to jest niemożliwe. Już ma minę nietęgą. Już głową kręci, już się zachowuje dziwnie. Już focha strzelił. Wbiegł do domu. Wbiegł do domu, coś chce ukraść, kogoś zaatakować, na pewno. On jest niebezpieczny, Boże, on biega. Gdzie on biegnie? Jezus Maria. Dobiega do miski. Co on chce z tą miską zrobić? My chcemy napełnić miskę, ale on tak biegnie. Boże, zabiera nam szczeniaka! Oddawaj szczeniaka, ty! Kłóć się z nim, co to ma być?
To jest niemożliwe, dlaczego znowu nas nachodzisz? Co ty tutaj robisz? Nie powinieneś być na uniwersytecie? Stawiasz stopę na obcym terenie, jak astronauci na Księżycu.
A pies cały czas śmierdzi, mimo że był w kąpieli. On odbiega, odbiega i podbiega. Ale czy nadal nam się podoba? Czy w ogóle coś między nimi jest? Margaryna wzrusza ramionami, ona wcale ni- tego nie czuje. Jeszcze jest wściekła. Oddawaj tego psa! Kłóć się z nim. Kłóć się z nim i nie przestawaj. To jest niemożliwe. Co on tutaj wyprawia? Szymonie, ty powinieneś tutaj wkroczyć do akcji, pogonić tego Kaleba.
Pomyliłeś drogę? Skręciłeś w złą stronę?
Nie, trafiłem doskonale.
Co ty tutaj robisz, człowieku? Jestem głodna przez ciebie. Miałam teraz zrobić jedzenie. Jesteś nienormalny. Kręcisz się jak bąk w mojej okolicy.
Margaryna cierpi głód, dlatego postanowiłam, że teraz przygotujemy jakieś sensowne posiłki. Caleb za nią biegnie, on jest nienormalny, on podąża krok w krok za nią. A ona się zacięła. Zacięła się! Na jego widok. Przestraszyła się, dziób jej się zrobił dziwny, zobaczcie na jej twarz. Ona... Ona jest w szoku. Ona jest w szoku po kontakcie z Calebem. Chyba powinna go wyprosić, bo to niebezpieczne, żeby on tak się szwendał tutaj w tej weftę. Zrób jakieś jedzenie, nie wiem, risotto. A ten jaki wściekły na Porfiria! Cały czas to przeżywa. No czemu te psy śmierdzą? Przecież już, już są kąpane, już były wykąpane. Margaryna przygotowuje pyszne danie. Ma dwa punkty gotowania, więc akurat na przygotowanie czegoś fajnego. Oto risotto.
Jedzone na stojąco. Inni też postanowili się posilić, ale Caleb nie. Caleb tylko stał pod drzwiami, narzekał i pewnie coś kombinował. Kłóć się z nim jeszcze. Jesteś już mniej głodna, więc masz na to siłę. Wygarnij mu za te wszystkie czasy. Zmarnowałaś przez niego połowę studiów.
Mogłam być kimś ważnym. Mogłam wiele osiągnąć.
Dobra, teraz czas na prysznic, odetkanie toalety. Aha, i postawienie namiotu oczywiście. Może taki jakiś luksusowy. <gasps> Wlazł do niej, kiedy ona się myła. Tylko po to, żeby postawić talerz. Nie wstyd ci? Simsie jeden? Gdzie jest w ogóle Shelby? Cały dzień jej nie ma. Tak smutno bez niej, no. A przecież jeszcze z Szymonem miała porozmawiać. Po to go zaprosiła, a ten biedny czeka. Bo czuje coś do niej. Co z tymi psami? Czemu one niby śmierdzą? Jakoś nie widzę, żeby coś tam z nich leciało. Higiena na zielono, no ja nie wiem, no to jest po prostu rozkmina tego odcinka. Dlaczego psy śmierdzą, skoro nie śmierdzą?
Wszyscy śmierdzą.
Nareszcie Shelby wróciła. I awans zdobyła! Przytul go, powiedz, że, że fajnie, że przyszedł, chociaż go wcale nie widziałaś, ale nieważne. No, margaryna się do czegoś przydaje. Czyści miski. Niedługo będzie też zarabiała. I mam nadzieję, że stan konta się zwiększy. Dzięki czemu margaryna będzie mogła pójść na swoje. Oczywiście z barmanem. Pokłóć się z nim jeszcze, co by nie myślał sobie za dużo, a później wyślij go do domu. Koniec z tym. Koniec udawania, że to jest w porządku. Fajnie, Komei, że sobie włączyłeś telewizorek z fajną muzyczką, naprawdę. To jest bardzo w klimacie tej kłótni. Ach, zabawa jest słaba tutaj, no naprawdę. Ciężko się tu żyje. Ale spokojnie, wszystko ogarniemy. Shelby poszła spać do namiotu! Małpa w namiocie, no nie wierzę. Miała łóżko do dyspozycji, poszła do namiotu. Wybrała jakąś dzicz, jednak zew natury się odezwał. No dobra, skoro łóżko jest wolne, to czemu nie? Idź spać do łóżka. No co tam? A nie! Ej, czekajcie, kto śpi w namiocie? Skoro Shelby leży na hamaku, Margaryna jest tutaj, Komei jest tutaj, Kaleba wysłałam do domu. Szymon? Czy Szymon jest w tym namiocie? Shelby, zobacz co z Szymonem, czy on jest tam w środku? No spoko, ona też tam pójdzie w takim razie. Ja nawet nie wiedziałam, że on został zaproszony na noc. Co on sobie, kurczę, tutaj... Spróbujmy. Zgodził się! Jakie jaja! Jest! Zaliczyło się! Ale czad! Nie spodziewałam się tego, przecież między nimi nic nie ma. Zobaczcie, nie ma zauroczenia, nie ma miłości. Aha, ale przecież to Szymon był zauroczony i zakochany. To tylko Shelby tak chłodno go traktuje. A tutaj co? W pragnieniach znowu. Cameo dostaje pracę. Co się dzieje z Margaryną?
Ona ma jakieś koszmary. Nie wiem, źle się tutaj czuję, naprawdę. Może jeszcze niech coś do jedzenia przygotuje. Ja nie wiem, strasznie jej tu wszystko spada.
Jeżeli chcecie wiedzieć, co będzie dalej, subskrybujcie ten kanał, a odcinek pojawi się niedługo.
Przecież to jest niemożliwe.